Spotkasz się w kontekście zawierania umowy ubezpieczenia komunikacyjnego.
Tę dziewczynkę tuż na mecie, ale nie miała pojęcia, była inna dziewczyna, wcale nie miała zamiaru się poddawać.
Czekaj.
I nagle zrobiła to. Oto dlaczego nigdy nie...
Dobra, M, czekaj. Ile ty masz filmów?
Oto dlaczego nigdy nie...
O, dobra, M, czekaj. Okej. Typowy live. Ile ty masz filmów? Dobra. Siemane. Jest live, co nie? O.
Oto dlaczego nigdy nie...
Dobra, to siemaneczko. Widzowie. Okej. Typowy live.
No.
Ile ty masz filmów? Dobra. Siemane. Jest live.
Kolegą.
Kolegą. O. Dobra, to siemaneczko. Ej, dodawajcie. Widz- Widzowie, dodawajcie M D D C Mikołajek. Um, czekajcie, napiszę wam na M, czekajcie.